Dzisiaj właśnie o nim, o planie duszy. Witajcie, witajcie. Poczekam, aż się pojawicie. U nas, słuchajcie, wróciła przepiękna pogoda, bo przez kilka dni mieliśmy jesień leta, latem, a dzisiaj znowu mamy przepięknie. Prawdopodobnie mamy mieć dwadzieścia siedem, czyli cudowne lato. Mam nadzieję, że Wy też się macie fajnie i że doświadczacie albo lata, albo nawet wakacji. <laughs> Okej, nie widzę Was co prawda jeszcze tutaj, ale chciałabym pójść z tematem plan duszy. I ostatnio powiedziałam, że powiem Wam więcej na ten temat. Ja jestem praktykiem odczytu planu duszy i pomimo tego, że bardzo mocno i dużo pracuję z emocjami, z traumą, z bólem, cierpieniem wewnętrznego dziecka, czyli z takim ciałem fizycznym i emocjonalnym, to też bardzo mocno jestem otwarta na duchowość, na łączenie duchowości z tym, co ziemskie. I gdzieś tam po drodze ciągle ciekawiło mnie to, jak ta dusza do nas mówi, jak odkryć, co dusza nam chce powiedzieć. To też um, nie bez powodu zostałam soul coachem, um, ale odkrywałam przeróżne metody, praktyki dochodzenia do tego, co dusza chce nam powiedzieć. I jedną z takich praktyk, y, które ja robię, jest plan duszy. I co nam pokazuje plan duszy? Plan duszy pokazuje nam ziemskie wyzwania, jakie ty jako, e, jako człowiek na ziemi e, masz do odkrycia, do w cudzysłowie przepracowania, bo właściwe słowo to jest do transformacji. I to jest to, z czym ty potrzebujesz się uporać. Ponadto pokazuje nam twoje talenty, które masz, talenty, które kiedy ty usuniesz, transformujesz przekonania, to twoje talenty mogą się uwypuklić, mogą się uwidocznić, a ty wtedy łatwiej jesteś w stanie je wykorzystywać i pokazuje nam, jaki masz cel jako ziemski człowiek tutaj na ziemi. Ale to nie wszystko. Pokazuje nam też duchowe wyzwania, czyli te wyzwania z poziomu duszy, te wyższe wyzwania, to co dusza <clears throat> założyła sobie, że jeżeli da radę, bo tutaj nie ma żadnego przymusu, że jeżeli da radę, to dotknie, transformuje i pójdzie w swoim rozwoju dalej. Duchowe talenty i duchowe cele. I Generalnie odczyt planu duszy wygląda jak gwiazda Dawida, czyli bardzo mocno pokrywa, <clears throat> bardzo mocno pokrywa się Soul Body Fusion, czyli sprowadzenie duszy w pełni tego swojego wyższego potencjału na, do, do ziemi, na ziemię. I dusza ma też w odczycie planu duszy, <clears throat> coś moje gardło dzisiaj od rana, ale zupełnie od rana, przeznaczenie duszy, czyli jakie jest twoje główne przeznaczenie? Oczywiście ono zawsze jest związane z miłością. Ono zawsze jest związane z tym, że to ty masz pokochać, um, zaakceptować, docenić siebie. I być może jeszcze innymi słowy, w przeznaczeniu duszy dusza prowadzi przez to, żeby ci dać podpowiedzi, w jaki sposób ty szybciej poczujesz się pełna. I bardzo często jest tak, że przychodzą do mnie osoby i mówią: mam już dosyć bycia ratownikiem, mam już dosyć pomagania, a w przeznaczeniu duszy mamy zdanie: służ, a i tobie będzie służone. I teraz wiecie, zderzenie, powstaje kurczę, jak mam służyć, jak ja nie chcę być ratownikiem. I najważniejsze jest wtedy pokazać tobie albo pokazać tej osobie, że to, co w odczycie planu duszy mówi służ, a i tobie będzie służone, nie znaczy, że ty masz być ratownikiem i zajeżdżać siebie. To znaczy, że jeżeli ty decydujesz się komuś pomóc, że jeżeli ty decydujesz się, w ogóle nie widzę, czy jesteście, ale zakładam, że tak, jeżeli ty decydujesz się, że ty chcesz i jesteś gotowa pomagać, to robisz to z lekkością i z przyjemnością. To chcesz to robić. To chcesz dawać, nie widzę dzisiaj, chcesz dawać siebie drugiemu człowiekowi, ale to wypływa z twojego serca. Odczyt planu duszy pokazuje też, że my naprawdę potrzebujemy najpierw dotknąć tego, co wydarzyło się w naszym dzieciństwie, ponieważ najpierw dotykamy wyzwań ziemskich. I bardzo często jest tak, że kiedy przychodzi do mnie ktoś na odczyt, ktoś, kto już dużo pracował ze sobą, ktoś, kto ma już spore doświadczenie, I mówi tak, kiedyś to miałam, tak, kiedyś tak było, tak, kiedyś. I używa często słowa kiedyś, ponieważ dzisiaj to już go nie dotyczy. Ponieważ ta osoba jest mocno świadoma, że ona to już transformowała, że to już jest za nią, ale widzi, że tak było. Ja kiedy robiłam swój odczyt chyba trzy lata temu albo cztery, to też bardzo dużo widziałam rzeczy, które się zmieniły, ale ponieważ mam taką, uważam, dobrą tendencję patrzenia na siebie w całości i w prawdzie, to zauważałam jeszcze, ile jeszcze mam takich mechanizmów, których, które z pewnością mi nie służą i chcę je zmienić. I pozwalałam sobie to zauważać. I im bardziej to widziałam, tym bardziej łatwiej było mi z tym pracować. I jednym z takich mechanizmów, które ja mocno zauważam u siebie, em, zauważałam wtedy, bo już teraz bardzo długo tego nie widziałam, myślę, że w okolicy roku na pewno, to jest dramatyzowanie. A ja miałam to jako jedno z głównych wyzwań w odczycie planu duszy. I wiesz, w momencie, kiedy ty widzisz to i widzisz wypunktowane i słyszysz to ode mnie albo od innego praktyka odczytu, to ty wiesz, że z tobą wszystko w porządku. Że twoja dusza z poziomu zupełnie wyższego, z poziomu rozwoju wybrała to w jakimś celu, żeby pomóc tobie odkryć miłość do siebie. I jeżeli w tej chwili, jak to słuchasz, myślisz sobie, mam gdzieś taki biznes, ja nie chcę czegoś takiego, mogła sobie tego nie wybierać, to świadczy to tylko o tym, że jest w tobie dużo bólu, cierpienia i nic, w tym, nic z tym złego, jednak trzeba się tym zająć. Bo pamiętajcie, że im więcej w nas takiej odpowiedzialności i takiej gotowości, żeby wziąć życie w swoje ręce, tym łatwiej, mocniej, szybciej bierzemy to życie w swoje ręce. Im więcej małej dziewczynki, która tupie nóżkami i mówi ja nie chcę, tym więcej bólu i cierpienia. I to jest, myślę, um, bardzo normalne. I myślę, że wy też to rozumiecie, że to jest jakby oczywiste. Więc jeżeli bardzo... O, widzę wasze wpisy w tej chwili, cudownie. Renatka, Dorotka, Danusia, Natalia, Ula, super, Aga, Emilia, Magda. Świetnie, dziękuję wam. Po ośmiu minutach się pojawiły. Czyli jeżeli ty nie chcesz tego przyjąć, że ta twoja dusza mogła sobie wybrać coś takiego, jeżeli ty chcesz tupać nóżkami, jeżeli ty chcesz mówić nie, ja się na to nie zgadzam, to nie tak, to nie po mojemu, to to jest też w porządku. Tylko wiedz proszę, że to ta twoja mała, dziecięca część ciebie Mówi, ja nie chcę brać na siebie odpowiedzialności. Czyli prawdopodobnie przebodźcowane dziecko, prawdopodobnie dziecko, które w dzieciństwie brało za dużo odpowiedzialności. Pomyśl sobie, jak to jest z tobą. Pomyśl sobie, jak to czujesz. Dusza ma wyzwania. Ma też talenty. Ma swój cel. I słuchajcie, z odczytem prawie zawsze jest tak, że ludzie przychodzą i oczekują, że usłyszą, masz zostać dziennikarzem albo masz malować rowery. Nie, to nie jest tak. To byłoby za łatwe. To naszym zadaniem jest odkryć, co nam sprawi największą przyjemność. Jednak, jednak odczyt planu duszy pomaga nam popatrzeć na to, z czym musimy się uporać, żeby zobaczyć swoją, swój dar, swój potencjał. I słuchajcie, jak ja zobaczyłam swój odczyt i tam było tak bardzo mocno, bo odczyt dużo mówi. Mówi o tym, że ja na przykład mam w odczycie, że jestem nauczycielem, na, że mam energię, nie jestem, mam energię nauczyciela, nauczycieli. Ale też mam energię um, związanej z, taką, z takim przekraczaniem granic cielesnych. Więc jakby jak ja to wszystko zobaczyłam, to było mi jeszcze łatwiej popatrzeć na osoby, które mnie krzywdziły, popatrzeć na to, co się wydarzyło w moim życiu wcześniej, bo myślę sobie, okej, czyli to wszystko było zaplanowane. I wiadomo, kiedy ty już jesteś trochę w transformacji, kiedy ty już trochę odkryłaś i patrzysz na to i masz porównanie i widzisz, okej, to zrobiłam, to zrobiłam, albo przynajmniej dotknęłam, bo zrobiłam, boję się tego mówić, to myślisz sobie, dobra, to ma sens, idę dalej. Ale kiedy zaczynasz i dostajesz taki odczyt i tam są wyzwania, a ty w ogóle, one cię zasypują, bo być może jest niskie poczucie wartości, użalanie się nad sobą, nie, nie, niewiara w siebie, to myślisz sobie, Boże, przecież to mi nic nie mówi. To mówi bardzo dużo. Tylko trzeba być w miarę dojrzałym, żeby chwycić takie, takie zadanie. Dlatego zawsze warto najpierw popracować z emocjami z dzieciństwa. Dziękuję Wam bardzo. Zmykam na sesję terapeutyczną, na którą się spóźniam sześć minut. Um, Myślę, że tyle na dzisiaj. Jak macie pytania, proszę piszcie do mnie, będę odpowiadać najlepiej pod naszym nagraniem, bo wtedy pomagamy innym osobom. Ehm, jutro jest sobota, nie wiem, czy przyjdę jutro, bo jakoś tak fajnie mi się te weekendy teraz, kiedy mam wolne, robi luźne, ale prawdopodobnie przyjdę, tylko troszkę później. Do zobaczenia, pięknego dnia i zostawiam Was z tym. Zostawiam Was z takim poczuciem, że każdy z nas ma ogromny potencjał. Tylko te wszystkie śmiecie i krzaczo-, śmieci i krzaczory